Witam Was bardzo serdecznie. Taki piękny, słoneczny dzień. Ja mam nadzieję, że Wam tak samo jak i mnie w taki słoneczny dzień chce się po prostu chcieć, że chce Wam się robić, chce Wam się wiele rzeczy robić, sprzątać na przykład. No i dzisiaj postanowiłam, że zaproszę Was na taki film, w którym będzie bohaterką, bohaterem te, tego filmu będzie biała koszula. Zainspirowała mnie do tego filmu moja Agnieszka, która stwierdziła, że, że mając jedną koszulę, ja potrafię ją w różny sposób jak gdyby nosić. Spodobało jej się tak, jak byłam ubrana w tej właśnie koszuli na kolację w Wigilię. No i rzeczywiście miałam wtedy czerwoną opaskę, włosy, oczywiście makijaż i miałam do tego, do tej koszuli taką dosyć fajną czerwoną kokardę i wyglądało to dosyć sympatycznie. I właśnie powiedziała mi, że żebym zrobiła taki film, jak stylizować prostą, zwykłą koszulę na różne sposoby. Jeżeli lubicie tego typu filmy i jeżeli chcecie po prostu trochę się uśmiechnąć i trochę się rozluźnić, to Was zapraszam bardzo serdecznie na ten film. No i będziemy próbować stylizować jedną koszulę na wiele różnych sposobów. Pierwszą taką moją stylizacją będzie już ta stylizacja, w której ja w tej chwili jestem ubrana, czyli praktycznie nie zwykła koszula plus ta stylizacja, czyli jakaś tam mocna biżuteria, taka y, widoczna, widoczna. Y, i to jest taka już, już można powiedzieć, że jest stylizacja. Ale chciałabym tak, bo tak trochę się tutaj, słuchajcie, pogubiłam, ale zanim zaczniemy, to chciałabym Wam troszeczkę opisać tą koszulę, y, dlatego że ona jest dosyć ciekawa i ja ją rzeczywiście bardzo lubię. I powiem Wam dlaczego. Ja już wielokrotnie to mówiłam, że ja jestem osobą, która ma jednak taki brzuszek, który lubię go jednak w jakiś sposób chować. I ta koszula, uważam, jest genialna, jeżeli chodzi o chowanie brzuszka, bo ona jest dosyć luźna, ale jednocześnie nie jest to taka koszula, w której się nic na dole nie dzieje. Z boku, zwróćcie uwagę, ma takie fajne zapięcie, guziczki i z jednej strony, i z drugiej. No i tył ma też taki dosyć fajny ten tył, bo ma tam takie marszczenia, które właśnie powodują to, że, że ta koszula jest tutaj taka luźniejsza i ona się nie opina i wydaje mi się, że maskuje w sposób znakomity brzuch. Drugą rzeczą, którą ja osobiście bardzo lubię, słuchajcie, jest tutaj ta zapinka na tych mankietach. Ja bardzo lubię rękawy, które są podwinięte. Ja nie lubię takich opiętych. I zobaczcie, tutaj jest po prostu ta zapinka i te rękawy są cały czas, że ja sobie nie muszę ich tutaj podsuwać, podciągać, tylko one właśnie już w takiej formie są. Mnie to osobiście bardzo odpowiada. Bardzo lubię tą koszulę. Ja kupiłam tą koszulę w butiku tutaj gdzieś u nas w Szczecinku. Muszę Wam powiedzieć, że wcale nie była aż taka droga, bo chyba zapłaciłam za nią, no nie chcę kłamać w tej chwili, ale gdzieś koło stu trzydziestu do stu czterdziestu złotych. Więc wydaje mi się, że naprawdę jak na koszulę, no może nie jest to i tanio, ale nie jest to drogo, a zwłaszcza, że ja już ją noszę. Noszę trochę, piorę i widzę, jak ona się sprawdza, a sprawdza mi się doskonale. I dzisiaj właśnie będziemy robili różne, różne stylizacje. Ale wróćmy do tej stylizacji, którą mam na sobie, więc pierwszą taką elementarną stylizacją jest zawsze, są zawsze dodatki, czyli na przykład w tej chwili mam na sobie taką, taki wisior, który jest błyszczący, jest takim mocnym akcentem, a za chwileczkę pokażę Wam drugi taki naszyjnik, który wygląda już trochę inaczej, ale jednocześnie stylizuje tą bluzkę. Jak widzicie, zmieniłam swój kolejny naszyjnik. Jest to jeden z moich ulubionych, uwielbiam go, bo on jest taki zwykły, bardzo prosty, biały, ale bardzo podkręca w taki fajny sposób, moim zdaniem, nasz dekolt. I wystarczy zmiana już naszyjnika i uważam, że już jest zupełnie inna stylizacja. Także ja bardzo lubię również stylizować zwykłą białą koszulę właśnie przy pomocy swojej biżuterii, którą mam, i, i wydaje mi się, że ona już wtedy też zaczyna nabierać różnego charakteru. Ja na przykład również lubię tego typu bluzki. Pokażę Wam, że jak mamy takie naszyjnik, ale możemy ją bardziej tak wystylizować. Nie chcę tutaj, muszę delikatnie, to tylko już Wam tak pokażę. Na przykład taką broszką i też to wygląda już dosyć fajnie. Wystarczy, że zapniemy jakąś broszkę i też y, fajnie to wygląda. Możemy nawet w wersji sportowej, gdzie jesteśmy w trampkach i możemy sobie taką broszę tutaj po prostu przypiąć i wydaje mi się, że może to wyglądać bardzo ciekawie. Oczywiście ja Was zapraszam dalej na takie różne stylizacje, które będziemy robić. Jeżeli Wam się będą one podobać, to oczywiście proszę Was o łapkę w górę. Oczywiście zachęcam tych, którzy trafili do mnie przez przypadek, do subskrypcji mojego kanału. No i idziemy dalej. Będziemy dalej stylizować naszą koszulę. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Kolejną stylizacją tej samej bluzki będzie, powiedzmy sobie, taka wersja może, może nawet wieczorowa. Jeżeli idziemy do kogoś na imieniny, czy na spotkanie z koleżankami, czy jakieś wyjście do kawiarni, to możemy troszeczkę naszą bluzkę przyozdobić. I tutaj taką główną ozdobą tej bluzki jest ten krawat. Na tym krawacie naszyte są, to są perłowe guziki, tu jakieś również guziczki, jakieś takie, słuchajcie, czasami zostają Wam jakiś pojedynczy kolczyk, czy jakieś takie ozdoby, które można, bardzo dużo takich różnych ozdób również można dostać w sklepach z używaną odzieżą. I wtedy tego typu elementy możemy sobie naszyć na krawacie. Wygląda to moim zdaniem bardzo oryginalnie, a każdy z Was, każda z Was, która coś takiego stworzy, naprawdę będzie to coś niepowtarzalnego. No i oczywiście, zobaczcie, ubrałam już do tych spodni, ubrałam buty na obcasie. Mogę dodać do tego jeszcze na przykład taki pasek. To jest pasek, tak jak się nosiło w latach siedemdziesiątych, takie paski, to to jest również pasek, a dzisiaj ja to wykorzystam na przykład nie jako pasek, a jako korale, żeby dodać jeszcze takiego, żeby to było bardziej bogate. Zamienię, słuchajcie, okulary, zamienię na okulary słoneczne, czarne. O, włosy można sobie też bardziej tak. No i oczywiście wezmę moją torebeczkę Versace i według mnie jestem już ubrana tak, że mogę po prostu wyjść do klubu na spotkanie ze znajomymi. No teraz to chyba raczej te kluby już nie są otwarte, ja tak mówię kluby, aczkolwiek w Szczecinku w ogóle nie ma takich klubów, ale mi chodzi o to, że na spotkanie na przykład z koleżankami i wyglądam moim zdaniem już troszeczkę inaczej, bardziej wieczorowo, bardziej tak, no, oryginalnie.
Ale jeszcze jak zostaliśmy, jak zrobiliśmy czarno-białą taką wersję, to jeszcze zostańmy przy niej na chwilę, dlatego że jak widzieliście, można zrobić taką wersję wyjściową, gdzie idziemy gdzieś, gdzie będzie po prostu no, bardziej wyjściowe spotkanie, ale możemy również przy użyciu tej samej bluzki, mamy te same korale, zmieniamy buty na bardziej wygodne, nie są to już szpilki, a po prostu buty do chodzenia. No i zakładamy, na przykład chcemy wyjść, jest chłodniej, no i musimy się trochę cieplej ubrać. Więc ja mam takie, pokażę, mam takie, które bardzo lubię, nie wiem nawet jak to nazwać, takie rękawiczki bez palców, bardzo je lubię. I zobaczcie, mają kolor czarno-biały, więc możemy ubrać, bo wtedy jest nam po prostu cieplej tutaj w ręce. Już mamy troszeczkę inny widok. Zresztą słuchajcie, takie rękawiczki bez palców można, nie tylko musimy nakładać w ten sposób, ale również jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu i jest nam zimno, to szybciutko wyjmujemy palec i po prostu sobie robimy takie o. I tak sobie mamy, tak jakbyśmy mieli rękawy, jest nam Wam o wiele cieplej i już y, fajnie to wygląda. No ale jak to zazwyczaj bywa, wtedy kiedy jest zimno, to również zimno jest na zewnątrz, więc ubierzmy do tego, ubierzmy do tego kamizelkę. Ja już Wam mówiłam e, parę razy, że ja uwielbiam kamizelki. Ja mam tu kamizelkę swoją, która, którą mam już chyba trzy lata. E, I teraz zobaczmy, ubierzmy się po prostu tak, żeby nam było cieplutko, bo wychodzimy i nagle nasza bluzka zaczyna być już taką wersją sportową. Zobaczcie, oczywiście zmieniamy okulary na czarne, bo idziemy przecież na powietrze. Weźmy do tego naszą sportową, sportową torbę. I naprawdę wydaje mi się, że momentalnie ta bluzka zamieniła się w takiej wyjściowej bluzki, w wersję taką bardzo sportową i możemy dalej funkcjonować po prostu troszeczkę, troszeczkę w innej wersji. Wydaje mi się, że sami widzicie, że taką bluzkę można nosić na wiele sposobów. Ale idźmy dalej, zobaczmy jeszcze, co możemy wykombinować z tej bluzki.
Kolejną taką moją wersją jest wersja bardziej taka do pracy, bardziej służbowa, tak bym ją określiła, kiedy musimy być bardziej schludni i nie możemy się aż tak za bardzo błyszczeć. Ja mam tutaj na tej koszuli po prostu zawiązaną tylko kokardę z takiego szaliczka. Buty mam też, które są butami takimi neutralnymi, butami, które są bardzo wygodne, mają taki optymalny obcas, bardzo dobrze w nich się biega, jak to zazwyczaj bywa w pracy, że musimy tu, tam, a jednocześnie one nas trochę, takie buty podwyższają i dają nam komfort bycia smuklejszym, a jednocześnie jest nam wygodnie. Bardzo lubię takie buty w kolorze cielistym, dlatego że one między innymi fajnie wydłużają nam stopę, nogi, nie robią tego cięcia. Ja osobiście bardzo lubię. Oczywiście do takiej stylizacji, jak zwykle, możemy dodać okulary. Ja uwielbiam okulary, bardzo lubię, moi znajomi to zresztą wiedzą. Ja mam tutaj w tej chwili takie okulary, które też bardzo lubię, bo one są okularami takimi bardziej jasnymi, więc czasami jak wchodzę do pomieszczenia, to nie muszę ich zdejmować, mogę sobie w takich okularach być. Ja dlaczego je lubię? Okulary? Dlatego, że między innymi mój typ urody, ja mam akurat takie podkrążone dosyć oczy i wtedy, kiedy mam oczy zmęczone, no to po prostu nakładam sobie okulary i wtedy tak nie widać tego mojego, tych moich zmęczonych oczu. Oczywiście do takiej stylizacji również dobrałam sobie torebkę, która jest w kolorze moich spodni i wydaje mi się, że taka wersja służbowa jest o tyle dobra, że ona po prostu nie męczy. Ktoś, kto ze mną obcuje, ja nie rozpraszam go nadmiarem wzorów, kolorów i tak dalej, więc wydaje mi się, że taka wersja do pracy, do biura doskonale się sprawdzi. Oczywiście możemy sobie dobierać różne buty, później możemy sobie takie buty przebrać i na przykład zaraz Wam pokażę, jak taka sama wersja może się natychmiast zmienić, gdzie lecimy do miasta, zostajemy w naszej kokardzie, ale lecimy na szybciutki lunch. No i oczywiście, jeżeli chcemy wyjść, to również dodajmy do tej naszej kokardy trochę życia. Jeżeli byliśmy bardziej stonowane w pracy, to w tej chwili, wychodząc na przykład do miasta, możemy ożywić naszą stylizację i dodajemy... Oj, słuchajcie, ja Was bardzo przepraszam, bo u nas tutaj kładą asfalt i po prostu cały czas będzie hałas. Ja mam nadzieję, że Wy będziecie to słabiej słyszeli niż ja, także w razie czego, no to No nie jestem w stanie tego przeskoczyć. No ale lećmy dalej. Zobaczcie, w pracy byłam bardziej stonowana, załóżmy, a w tej chwili ubrałam sobie buty, które błyszczą, płaszcz, który ma kolor bardzo rzucający się w oczy. Do tego dodałam białą torebkę na, na ramię i już wydaje mi się, że mogę wychodząc z pracy na przykład określić swoją osobowość jako wesołą i radosną. Także jedna bluzka, a wydaje mi się, że możemy tutaj przez to, że ona ma neutralne tło, neutralny wzór, możemy kreować po prostu przeróżne stylizacje. Także teraz jestem na kolorowo. Kolejną moją propozycją będzie zmiana koloru, czyli bluzkę dalej mamy tą samą, a tak jak Wam wspominałam, te szaliczki są po prostu fantastyczne. Osobiście bardzo, bardzo je lubię i one są naprawdę, można znaleźć je na, w różnych kolorach, z różnych materiałów. Warto je kupować. Słuchajcie, wszystkie te moje szaliczki pochodzą od Szukaniego i one praktycznie naprawdę czasami prawie nic nie kosztują, bo prawie nic nie ważą, więc naprawdę to się bardzo opłaca. Ja w tej chwili ubrałam sobie spodnie, które są spodniami takimi zielonymi. Do tego, jak widzicie, dałam też te buty, które są neutralne. No i oczywiście mój ulubiony zestaw kolorystyczny to jest zieleń i czerwień. No i oczywiście jeszcze odrobina złota. Tutaj akurat może nie będzie, ale ten kolor, powiedzmy sobie, będzie tutaj na tym szaliczku. Oczywiście ten szaliczek mogę zawiązać w kokardę, mogę po prostu tylko tak sobie zawiązać i też będzie moim zdaniem bardzo ciekawie to wyglądało. No, ale jak zwykle lubię do tego dodać okulary. Zmienię sobie okulary również na bardziej takie przydymione i wydaje mi się, że już zupełnie inaczej wygląda ta stylizacja. Bardzo ważna jest dla mnie też zmiana kolorów czasami, dlatego tak fajne są te dodatki w stylu tych różnych apaszek, różnych takich szaliczków czy szali, które również za chwilę Wam pokażę. No i oczywiście, jeżeli idziemy sobie gdzieś do miasta, warto również mieć taką malutką torebeczkę do takiego zestawu. I wydaje mi się, że wygląda to dosyć ciekawie, dosyć oryginalnie. Także no, taka jest moja kolejna propozycja.
To, co mówię, zmiana koloru i daje bardzo, bardzo dużo. Teraz poszliśmy w zieleń, w czerwień. No i ten zamiast złota mamy ten taki beżowy, neutralny kolor. Ale jak jesteśmy przy kolorach, to oczywiście pokażę Wam, jak przy tych samych butach, przy tych samych spodniach zdejmujemy naszą, załóżmy, kolorową apaszkę, nakładamy sobie torebeczkę. Uwielbiam takie torebki, które w tej chwili odciążają moje ręce, a to, że trzeba brać tyle, ile nam jest niezbędne, to ja już po prostu wiem. Natomiast szoperkę trzeba mieć osobno. I zobaczcie, do tego możemy dodać po prostu, ja już Wam pokazywałam ten szaliczek, mój ulubiony szalik, czyli dodajemy sobie koloru i już, i już jest wszystko fajnie i możemy sobie również iść na miasto i wyglądać moim zdaniem młodo, świeżo i kolorowo. Zrobimy teraz taką stylizację, no taką a la safari, <laughs> coś, coś w tym guście. Ubrałam spodnie takie o neutralnym, takim brązowym kolorze, cielistym. Bardzo je lubię. Mam je wiele lat, one były ciemniejsze, z, podczas wielu prań się po prostu sprały. No i do tego ubrałam buty sportowe, które również uwielbiam, dlatego że bardzo lubię spacerować i takie buty sportowe naprawdę się fantastycznie sprawdzają. Chcę Wam jeszcze, zanim, za, zanim zawiążę kolejną apaszkę, która zobaczycie, jak zmieni bluzkę, to zwróćcie uwagę, że ta moja bluzka ma tutaj po bokach takie guziczki. I one się kapitalnie sprawdzają. Ja już sobie odpięłam. Jeżeli ja chcę trochę wystylizować tą bluzkę, zobaczcie, i mogę sobie na przykład troszeczkę tej bluzki włożyć tutaj w spodnie. Ja muszę to zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda tutaj. To zwróćcie uwagę, że ona mi się fajnie układa również tu. Tak mi ciężko bez lustra, ale mam nadzieję, że to widzicie. Ona ma tu to zapięcie i wtedy fajnie to moim zdaniem wygląda. Tutaj też można odpiąć, zresztą zaraz sobie odepniemy na przykład. I to są takie, zobaczcie, już mam fajną sportową bluzkę, która wygląda troszeczkę inaczej. Widzicie? Tylko dlatego, że tu odpięłam i wtedy można sobie po prostu to włożyć tutaj do paska i wygląda fajnie. Ale jak już robimy taką wersję A la safari, no to też w takim, w takim stylu zawiążmy sobie, może w kokardkę, bo tak jak mówiłam, mam akurat fazę na kokardki, żeby być bardziej kobiecą. Zróbmy sobie kokardkę. O, i zwróćcie uwagę, jak fajnie to, muszę tu mikrofon wyjąć, żeby mi, żeby Wam nie szeleściał. I zobaczcie, jak moim zdaniem już dosyć fajnie to wygląda. Oczywiście mogę jak najbardziej ubrać swoje okulary słoneczne i już wyglądamy moim zdaniem dosyć ciekawie. Bardzo lubię takie <clears throat> łączenie właśnie typu Adidasy, a tutaj na przykład kokarda, bo niby dlaczego nie. Oczywiście mogę do tego założyć moją torebkę Gucci, którą znacie, bo Wam pokazywałam. I proszę bardzo, jestem w wersji takiej bardzo sportowej, bardzo takiej casualowej, czy jakby to tam nie nazywać. Jest to taka miastowa wersja, gdzie ja sobie idę do miasta, idę na spotkanie z koleżanką, jakieś ciastko, kawa i czuję się bardzo dobrze, bo jeżeli zdecydujemy się na spacer, to jestem na tyle wygodnie ubrana, że mogę iść na spacer. Oczywiście, słuchajcie, mogę ubrać do tego również, już nie będę ubierać, ale również moją kurtkę skórzaną. Ta, taką ramoneskę, słuchajcie, ja już mam bardzo długo. Tą ramoneskę mam już naprawdę kilka lat. Może ja ją ubiorę. Jeżeli macie możliwość kupienia dobrej ramoneski, to warto kupić sobie, dlatego że to jest taki wzór ponadczasowy. Naprawdę ja ją mam bardzo długo. Ona się bardzo dobrze sprawdza. Jest to taka kurteczka niezawodna. Popatrzę tu w lusterko. I naprawdę można sobie, jak jest nam zimno, możemy sobie zapiąć. Proszę. I już wyglądamy fajnie. Oczywiście do tego nakładamy, do tej kurtki nakładamy naszego Gucci'ego. <laughs> Bo niby dlaczego nie? I proszę bardzo, wydaje mi się, że jest taki fajny styl miastowy. E, możemy wyjść, czujemy się swobodnie, komfortowo, e, a i myślę, że jakościowo również jesteśmy dobrze ubrani. E, Słuchajcie, mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał, że oglądając go chociaż przez moment zapomnieliście o tej rzeczywistości, która nas otacza w tej chwili, że, że sami się zastanowiliście, jakie ewentualnie Wy wiosenne stylizacje moglibyście zrobić jeszcze u siebie i znaleźć je w swoich szafach. Potraktujcie te przebieranki swoje również jako zabawę, jako taki element takiego twórczego, kreatywnego myślenia. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie, pomagajcie, trzymajcie się jeszcze raz. Cześć, do zobaczenia!